Patrick mieszkał z matką na obrzeżach Chicago i gdyby nie bieda, mógłby uważać się za szczęśliwego człowieka. Od najmłodszych lat przyzwyczaił się do oszczędności i racjonalnego stosunku do pieniędzy. Pomimo tego, że Patrick nie miał ojca, nigdy nie zadawał matce kłopotliwych pytań na ten temat. Być może już wiedział, że życie rodzinne nie zawsze bywa szczęśliwe i dlatego nie chciał denerwować swojej matki, która przeszła już wiele prób. Pierwsze pieniądze Patrick zarobił w wieku trzynastu lat, kiedy po szkole malował płot dla staruszka White'a, który był jego sąsiadem. Za wykonaną pracę mężczyzna dał mu tylko kilka dolarów, ale dla nastolatka było to prawdziwym bogactwem. Ściskając w dłoni garść drobniaków, Patrick marzył o tym, by kiedyś, gdy się wzbogaci, zapewnić matce wszystko, czego potrzebuje. Oczywiście jego myśli były co najmniej naiwne. Tylko ekscentryk lub niepoprawny marzyciel mógł się wzbogacić, malując same płoty. Taki był właśnie Patrick. Do czasu ukończenia szkoły Patrick praktycznie przestał się uczyć i poświęcał cały swój wolny czas pracy. Z powodu braku pieniędzy nawet nie poszedł na bal absolwentów, na który potrzebny był mu garnitur i buty. Synu, może nie powinieneś być tak zawzięty w tej sprawie. Mogę poprosić o zaliczkę w pracy lub w najgorszym przypadku pożyczyć trochę pieniędzy od znajomych. Próbowała przekonać syna Rebecca Morrison. Patrick nie chciał nic słyszeć o długach, których mieli już sporo. Chłopak wiedział, że znaczną część rodzinnych pieniędzy pochłaniały leki dla jego matki, która coraz częściej bywała u lekarza. Rebeka przez długi czas pracowała jako sprzątaczka, przez co jej stan zdrowia znacznie się pogorszył. W wyniku codziennego kontaktu z zimną wodą i detergentami u kobiety rozwinęło się zapalenie stawów, zamieniając jej życie w bolesne piekło. Często po prostu brakowało im pieniędzy na leki i aby pomóc matce, Patrick podejmował się każdej pracy. Dlatego nawet nie chciał myśleć o maturze, która w jego oczach wyglądała na zwykłą formalność. Oczywiście Rebeka była bardzo zdenerwowana tym, że syn nie bierze udziału w balu, na który czeka każdy uczeń. Niestety nigdy nie udało jej się przekonać Patricka. Najbardziej szokującą rzeczą dla nieszczęsnej kobiety było to, że po ukończeniu szkoły jej syn stanowczo odrzucił pomysł dalszej nauki na studiach. Ze względu na swój wiek i brak doświadczenia w ogóle nie rozumiał, co mogłoby mu dać dobre wykształcenie.
Mamo, będę miał jeszcze czas na studiowanie. Popracuję trochę, a potem się zobaczy, powiedział Patrick, który już wcześniej zadbał o posadę magazyniera. W odpowiedzi Rebeka tylko westchnęła smutno i pokręciła głową. Choć praca była ciężka, Patrick ją polubił. Świeżo upieczony absolwent był młody, pełny energii, dlatego nie przegapił żadnej okazji do zarobienia pieniędzy. Często musiał zostawać w pracy po godzinach, by rozładować kolejny samochód z materiałami budowlanymi. Z jednej strony Rebece Morrison nie podobało się to, że jej syn wraca do domu po północy, z drugiej jednak rozumiała, że wszystko to było niezbędnym środkiem do realizacji celów. Mamo, proszę, nie martw się, wszystko będzie dobrze, rzucił Patrick, starannie ukrywając przed nią swoje zmęczone spojrzenie. Pewnego dnia, wracając do domu po kolejnym dniu pracy, chłopak usłyszał dziwne dźwięki dochodzące od strony miejskiego parku. Przypominały albo płacz, albo stłumiony krzyk. Pierwszą myślą Patricka było to, by przejść obok i się tym po prostu nie przejmować. Wtedy jednak w świetle latarni zobaczył dziewczynę otoczoną przez trzech chuliganów, którzy próbowali odebrać jej torebkę. Dla Patricka było to wezwanie do działania. Nie zastanawiając się ani chwili nad konsekwencjami, dzielnie rzucił się w sam środek walki. Pomimo przewagi liczebnej, chuligani szybko zdali sobie sprawę, że nie poradzą sobie z silnym magazynierem. Najpierw uciekać zaczął jeden z napastników, a po zdecydowanych działaniach Patricka reszta poszła za przykładem kompana. Obok dziewczyny został tylko Patrick, który miał pęknięty łuk brwiowy i podarty kołnierzyk koszuli. Dziękuję. Gdyby nie ty, nawet nie wiem, jakby się to wszystko zakończyło, szlochała uratowana nieznajoma. Daj spokój, drobiazg. Na moim miejscu każdy zrobiłby to samo. Patrick machnął ręką i podał dziewczynie torebkę. Młodzi ludzie spojrzeli na siebie i bez słowa uśmiechnęli się. Jak się okazało później, uratowana przez Patricka dziewczyna nazywała się Linda Wilson. Przyjechała do Chicago z sąsiedniego stanu, by spotkać się z kuzynem, którego nie widziała już od kilku lat. Niestety dziewczyna wysiadła na niewłaściwym przystanku, przez co musiała sama przejść przez ciemny park. Zauważyli to wtedy chuligani, którzy postanowili, że ją okradną. Po wysłuchaniu historii Lindy Patrick zaproponował, że zabierze ją do domu jej kuzyna. Chłopak urodził się i wychował w Chicago, więc swoje rodzinne miasto zna jak własną kieszeń.
Po drodze młodzi ludzie rozmawiali i Patrick dowiedział się, że Linda była mężatką od pięciu lat. A poza tym mam cudownego syna, niedawno skończył cztery lata, dodała z dumą w głosie dziewczyna. W odpowiedzi na to Patrick uśmiechnął się z uznaniem. Jak się trochę później okazało, kuzyn Lindy mieszkał w tej samej okolicy co Patrick, dzięki czemu nie miał do domu daleko, by odpocząć po ciężkiej pracy i stoczonej walce. Zostawiając uratowaną dziewczynę pod opieką kuzyna, Patrick udał się do domu. Dopiero teraz poczuł ból i opuchliznę na twarzy. Zanim Patrick zdążył otworzyć drzwi, jego matka już czekała na niego w progu. Synu, no nigdy nie przychodziłeś tak późno do domu. Co się stało? Pobiłeś się z kimś? Krzyknęła zdziwiona Rebecca Morrison. Dobrze już wszystko, mamo. Po prostu stanąłem w obronie pewnej dziewczyny na ulicy, odpowiedział Patrick i poszedł do łazienki. Jego twarz naprawdę nie wyglądała zbyt dobrze. Po zmyciu krwi posmarował siniaki maścią przeciwbólową i poszedł spać. Nie zjadł nawet kolacji przygotowanej przez matkę, bo dosłownie padł ze zmęczenia. Gdy tylko dotknął głową poduszki, zasnął natychmiast. Wyczerpanemu ciężką pracą Patrickowi wydawało się, jakby jego ciało było w stanie nieważkości i dosłownie unosiło się w powietrzu. Następnego dnia Patrick obudził się później niż zwykle. Wstając z łóżka, podszedł do lustra i zobaczył, że po nocy jego twarz jest jeszcze bardziej opuchnięta. Jak mam teraz pójść do pracy? Pomyślał Patrick, krzywiąc się przy tym. Ze smutnych rozmyślań wyrwało go pukanie do drzwi. Ze zdziwieniem spojrzał na zegarek, zastanawiając się, kto mógł przyjść tak wcześnie. Gdy otworzył drzwi, zobaczył na progu mężczyznę w formalnym garniturze. Dzień dobry panu. O co chodzi? Spytał Patrick. Nazywam się David Wilson, jestem mężem Lindy, tej, którą wczoraj uratowałeś. Wpuścisz mnie? Chciałbym z tobą poważnie porozmawiać, powiedział nieznajomy z naciskiem. Patrick wpuścił mężczyznę do domu, posadził go przy stole w salonie, nalał filiżankę kawy. David nie owijał w bawełnę i po wypiciu cierpkiego napoju od razu wyłożył wszystko jak na tacy. Wiem, że pracujesz jako magazynier, Patrick. Nie pytaj mnie, skąd znam twój adres, to dość łatwe do ustalenia. Zarządzam dużą firmą, która specjalizuje się w sprzedaży sprzętu komputerowego. Potrzebuję odpowiedzialnego pracownika na stanowisko kuriera. Myślę o kimś takim jak ty. Mógłbyś równolegle studiować na uniwersytecie. Wszystkie koszty z tym związane pokryję ja.
Początkowo Patrickowi wydawało się, że się przesłyszał, a wszystko, co powiedział gość, było tylko wytworem jego wyobraźni. Gdy jednak spojrzał Davidowi prosto w oczy, od razu zdał sobie sprawę, że biznesmen nie żartuje. Jeśli coś ci nie odpowiada, to mogę dopłacić za leczenie twojej mamy. Dodatkowo, jeśli spodoba ci się praca w mojej firmie, gwarantuję ci rozwój kariery i wysokie zarobki, które będą pewnie wyższe niż to, co masz obecnie w magazynie, dodał David. Biznesmen całym swoim wyglądem i zachowaniem pokazał Patrickowi, że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. Dopiero teraz chłopak zrozumiał istotę propozycji złożonej mu przez Davida. Pewnie zgadzam się, proszę pana. Proszę mi wierzyć, nie pożałuje pan na pewno, krzyknął rozemocjonowany. Nawet w to nie wątpię. Czekam na ciebie w firmie, powiedział z uśmiechem David i skierował się do wyjścia. Patrick zamknął drzwi za biznesmenem i z trudem powstrzymując podekscytowanie, które go ogarnęło, zaczął pakować rzeczy do przeprowadzki. Podjął decyzję i wiedział, że jutro nie będzie już pracował jako magazynier. Tego dnia rano Rebecca Morrison była właśnie w sklepie i nie wiedziała, że niedawno jej syna odwiedził bardzo nietypowy gość. Po powrocie do domu kobieta ze zdziwieniem wysłuchała niespójnej opowieści syna, którego oczy błyszczały radosnym podnieceniem. Myślę, że powinieneś przyjąć ofertę pana Wilsona. Nie martw się o mnie, poradzę sobie, powiedziała kobieta, aprobując wybór syna. Następnego dnia, biorąc torbę z rzeczami, Patrick ruszył w drogę. Musiał opuścić swój rodzinny stan i przenieść się do Missouri, gdzie czekało na niego nowe życie. Młody biznesmen okazał się człowiekiem honoru i zrobił wszystko, aby pomóc Patrickowi. Ku wielkiej radości Davida chłopak nie odmówił studiowania na uniwersytecie i postanowił zostać ekonomistą. Pracując w prężnie rozwijającej się firmie, Patrickowi bardzo się to spodobało i nigdy nie żałował swojego wyboru. Rok później otrzymał awans i stanowisko kierownika sprzedaży. Przez cały ten czas ambitny chłopak był mocno wspierany przez Davida Wilsona i jego żonę Lindę. Będąc częstym gościem w ich domu, Patrick przyłapał się na myśleniu, że wreszcie znalazł swoje szczęście. W jego życiu pojawili się przyjaciele, którzy nigdy go nie zdradzą i zrobią wszystko, by pomóc mu w trudnych chwilach. W zamian Patrick bardzo doceniał przyjaźń i zaufanie, jakim obdarzyli go David i Linda. Z biegiem czasu osiągnął też wszystko, o czym tylko marzył jako dziecko, a pod wieloma względami nawet przerósł swojego patrona, Davida Wilsona.
Patrząc na sukces swojego syna, Rebecca Morrison wiedziała, że nic w życiu nie dzieje się tak po prostu. A to spotkanie w parku przeznaczył mu los jako nagrodę za wielkie i dobre jego serce.